Co to będzie za bitwa? Sceniczny zwierzak kontra szalona fighterka. Zwróćcie uwagę, że to... <laughs> Zniknął.
Mhm.
Ty się przysuwasz, bo chcesz, a ty po prostu spierdzielasz. Chłopie, masz przepiękną kobietę na scenie. I to jest twój przywilej, że możesz z nią stać. I jak ona do ciebie podbija, no to co ty robisz? Odsuwasz się?
Odetchnięty. Jestem, jestem.
Wow, yeah, yeah, you're sexy. Tak, ale no nie, aha.
Dokładnie, musisz. Znaczy, wiesz, o to chodzi, Żeby, nie masz być flegmatyczny.
No tak
jak to jest rozluźnienie?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Tomuś. Jeszcze nie, jeszcze nie.
Uwaga, uwaga! Sonia Hornatkiewicz!
Hornatkiewicz, bracie kochany!